W pierwszą niedzielę września już od 52 lat na Polanie tutaj odbywają się uroczystości związane z bitwą, jaką stoczyły oddziały specjalne Jerzyki. Dzisiejsza uroczystość, dzisiejsza uroczysta msza święta miała wyjątkowy charakter, w wyjątkowo pięknej oprawie była. Uczestniczyli oczywiście kombatanci, uczestniczyła młodzież, uczestniczyły władze samorządowe, które wspomagają organizatorów, którzy są już coraz starsi, coraz trudniej jest im tę tradycję pielęgnować.
Jędroszkiewicz. Kampinoski Park Narodowy chroni przyrodę Puszczy Kampinoskiej, ale również chroni zabytki historii, które tutaj się znajdują. Pochodzą z całego tysiąclecia dziejów naszego państwa i narodu. No szczególnie wiele takich miejsc pamięci narodowej pozostało z okresu II wojny światowej. I właśnie dzisiaj jest uroczystość przy Krzyżu Jerzyków w Pociesze. Jest to uroczystość organizowana po raz 52, a Park Kampinoski uczestniczy w organizacji tej uroczystości od lat 50. Od tylu lat, od ilu istnieje, bo właśnie w tym roku obchodzimy 50-lecie utworzenia Kampinoskiego Parku Narodowego. I właśnie ochrona przyrody, ochrona zabytków historii to są zadania również parków narodowych. I dlatego tutaj zawsze na tyle, na ile nas stać, uczestniczymy w tych uroczystościach, ale i również sami opiekujemy się wieloma miejscami pamięci narodowej. Na 17 leśnictw istniejących w parku, w 15 aż leśnictwach są pojedyncze mogiły, zbiorowe mogiły, grupy mogił, które rozsiane po lasach, którymi na co dzień opiekują się pracownicy parku.
Gmina Izabelin jest zaangażowana w uroczystości przy Mogile Jerzyków od początku swojego powstania, to znaczy od 1995 roku. To już mamy 14 rok tego zaangażowania. Właściwie to zaangażowanie bierze się znacznie wcześniejszych czasów, od początku, gdyż te działania, które są związane z mogiłą Jerzyków, jak również tu z okresem 1944 roku, w trakcie Powstania Warszawskiego, Truskaw jako miejscowość bardzo ucierpiał i właśnie Jerzyki tu toczyli bój jako powstańcy, jako Armia Krajowa z grupą Rona i Niemcami o tereny nie tylko Pociechy, ale i Truskawia, i właśnie pod koniec tej batalii Truskaw został wyzwolony, a grupa Rona została zlikwidowana. Także uważamy to za swój obowiązek. Uważamy, że nasze dzieci ze szkoły podstawowej, która nosi imię Stanisława Królickiego, pułkownika Stanisława Królickiego, który brał udział w kampanii wrześniowej, to jest właśnie nasz obowiązek, ale myślę, że i również kwestia wychowania młodzieży w tej duchu patriotyzmu to jest bardzo ważna rzecz i trzeba temu hołdować, by młodzież tę tradycję pamiętała.
Od wielu lat Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Lesznie, noszący imię pułkownika Jerzego Strzałkowskiego, jest współorganizatorem wspólnie ze Stowarzyszeniem Powstańczych Oddziałów Jerzyki Armii Krajowej uroczystości patriotycznych w Pociesze. Robimy to po to, by nasza młodzież mogła tę historię poznawać na żywo, by mogła spotkać się z ludźmi, którzy uczestniczyli w tych wydarzeniach przed laty. No i po tych uroczystościach i po tej mszy polowej spotykamy się tutaj przy ognisku, przy wojskowej grochówce. Spotyka się młodzież, spotykają się kombatanci, gdzie jest miejsce na wspomnienia, gdzie jest miejsce na opowieści o tych latach, kiedy oni, będąc młodymi, niestety nie mieli tak szczęśliwego dzieciństwa i młodości jak współczesna młodzież. No i od lat jesteśmy współorganizatorem, przywozimy tu młodzież, przyjeżdżamy tu A w zeszłym roku i w tym roku udaje nam się przyjeżdżać na tych oto koniach tutaj stojących, mających popas. Także odpoczywamy my, odpoczywają konie. Dwugodzinna podróż poprzez Puszczę Kampinoską i przyjeżdżamy tutaj konno. Za moment będziemy wracać, może trochę dłużej, bo konie są trochę zmęczone. I te konie, i ta oprawa, i udział takich no, zaprzyjaźnionych z nami panów, którzy rekonstruują, jak gdyby są w mundurach września 1939 roku, w polskich mundurach. Następuje jak gdyby taka historyczna rekonstrukcja wyglądu i ubioru polskich ułanów. No i oni te uroczystości w jakiś sposób uświetniają swoją obecnością, tym pokazem stroju ułańskiego. Na pewno to bardzo mile wpływa na wspomnienia tych ludzi, którzy tych ułanów prawdziwych na żywo widzieli przed 70 laty.
Do was wołam, żołnierze Armii Krajowej, wywodzący się z powstańczych oddziałów specjalnych Jerzyki Armii Krajowej, którzy stanęliście do nierównej walki z nieprzyjacielem, do końca wierząc w zwycięstwo niepodległej Polski. Ciebie wzywam, pułkowniku Jerzy Strzałkowski, komendancie powstańczych oddziałów specjalnych Jerzyki Armii Krajowej. Stańcie do apelu!
Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal! Ładuj! Salwą! Pal!
Ja nie mądrze, ale
Ja nie mądrze, ale...
Przejście! Przejście! Przejście na bok!
Padnie rozkaz mój, poniesie wrogów gniew. Poległym chwała, wolność żywy, niech płynie w niebo piękny śpiew. Wierzymy, że nam sprawiedliwi.